Dzień dobry, drogi widzu, nastał kolejny odcinek, w którym zajmiemy się także, jak to było w poprzednim, wyceną przez Was 5 gier, które, moi drodzy, jestem ciekawy, jak byście wy wycenili, gdybyście je mieli do sprzedania, za ile byście ewentualnie chcieli je kupić, gdybyście mieli taką możliwość. No i wiadomo, czy mieliście z tymi oto tytułami, które w tym momencie Wam pokażę, w takim dokładnie stanie oraz języku oraz regionie do czynienia i czy macie je w swojej kolekcji. Ostatnio obejrzałem sobie, moi drodzy, film Michała Pisarskiego, gdzie reklamował on Anbernica, jakąś tam konsolkę, która imitowała, moi drodzy, Game Boya Advance. I od razu rzucił mi się w oczy tekst, w którym na początku, moi drodzy, jedzie Januszy pod kątem tego, że coś sprzedają z rzadkich, drogich retrogier, a następnie sam wychwala sklep polski, któremu płaci za tą reklamę, gdzie mówi, iż on wie, że ta wersja Anbernica w tym sklepie polskim jest droższa niż z chińskiego AliExpress oraz także wie, że te konsole nie są tak jak z AliExpress wypełnione grami, ale pomimo iż jest drożej, to macie gwarancję polską, no i on na tym zarabia, więc moi drodzy, z jednej strony hipokryzja i jechanie ludzi w Polsce, którzy sprzedają coś drożej niż w Chinach, a z drugiej strony promowanie czegoś, co jest taniej w Chinach, ponieważ w Polsce można kupić to drożej, ale z gwarancją i z gwarancją jakości Michała Pisarskiego. A dlaczego o tym mówię? Bo alternatywnie, moi drodzy, też Anbernica reklamował NC Kolekcjoner na swoim kanale i tam troszkę inaczej o tym mówił. Mówił o cenie, mówił o tym, że gdzieś można kupić taniej, mówił pewne cechy jakości tej właśnie, moi drodzy, jakiś tam też, ale inna to była konsolka Anbernica. Niemniej jednak nie zachwalał ceny pod kątem tego, że tu jest coś drożej, tu jest coś taniej, tylko po prostu mówił o produkcie. Więc moi drodzy, albo zachwalamy polskich sprzedawców bez względu na cenę, ponieważ możemy kupić sobie to w Polsce szybko i bezpieczniej, czy może nie zachwalamy, jeżeli nikt nam za to nie płaci, co właśnie Michał Pisarski w swoim, moi drodzy, filmie robił i pewnie będzie robił dalej. Okej, i moi drodzy, jeszcze jedna kwestia, żeby ten film nie był nudny. Mam do rozdania dzisiaj, moi drodzy, kod na 14-dniowego Game Passa i oczywiście podczas filmu będą pojawiały się do tego kodu, gdzieś tam się będą, tak jak to w poprzednim filmie było, wyświetlały numerki, ale w dniu dzisiejszym, moi drodzy, podzielimy sobie ten kod na dwa filmy. Dziś pojawi się połowa liczb, literek, znaczków, które trzeba tam sobie w tym kodzie wpisać, żeby sobie aktywować te 14 dni Game Passa, a w kolejnym filmie, moi drodzy, pojawi się druga połowa.
I dzisiejsza trudność i przyszłego filmu będzie polegała na tym, że będzie brakowało, moi drodzy, dwóch znaków. Także, moi drodzy, jeżeli będziecie mieli już komplet dwóch tych wszystkich znaków z dwóch filmów, to później będziecie jeszcze musieli, moi sobie drodzy, rozszyfrować, jakie to znaki są w tych dwóch, które są niewiadome. Zrobić się to jak najbardziej da, ponieważ w poprzednim filmie kolega odkrył bardzo szybko znak, który był tam jeden, więc w tym momencie zwiększymy poziom trudności do dwóch niewiadomych znaków w kodzie oraz rozbijemy sobie, moi drodzy, cały kod na dwa filmy. Także i nie przedłużamy, lecimy. Także, moi drodzy, oto jest te oto 5 tytułów, które są właśnie dzisiaj będą podlegały waszej wycenie. I lecimy od tytułu pierwszego, moi drodzy. Pierwszym tytułem będzie Punch Out, tylko ten sygnowany przez Mike'a Tysona. Wersja amerykańska. Label, jak widzicie, jest w świetnym stanie. Żadnych nie ma, moi drodzy, tutaj zniszczeń. Warto wziąć pod uwagę, że wersja z Mike'iem Tysonem amerykańska jest naprawdę trochę droższa, więc no jestem ciekawy, na ile byście, moi drodzy, ją tutaj sobie wycenili. Jak zwykle macie 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. I lecimy dalej, moi drodzy. Także to był Punch Out, amerykańskie wydanie na NES-a, sygnowane przez Mike'a Tysona. Kolejną grą, drodzy moi widzowie, drogi mój widzu, droga moja widzko, jest jeden z rzadszych tytułów na Amigę CD32, czyli Surf Ninjas, czyli gra na podstawie filmu z trzema ninjakami. Moi drodzy, wydanko jest kilkujęzyczne, w tym jak najbardziej anglojęzyczne jest. Jest sobie to oczywiście komplet, czyli mamy instrukcję, płytkę, okładka jest też tylnie, moi drodzy. Tak się to wydanko składa, czyli jest instrukcja pełniąca rolę przedniej okładki, tylnia okładka oraz sama płytka. Płytka nie jest w stanie idealnym, niemniej jednak jak najbardziej jest w pełni funkcjonalna, takie 4, 4 minus na 6 w mojej personalnej ocenie. Także, moi drodzy, piszcie w komentarzach, na ile byście wycenili ten oto tytuł. 5, 4, 3, 2, 1. I lecimy dalej, moi drodzy. Pamiętajcie oczywiście o spisywaniu sobie kodów, jeżeli oczywiście interesuje Was 14-dniowy Game Pass, bo no, w 14 dni, moi drodzy, naprawdę można wiele gier ograć sobie z Microsoftowego, Xboxowego Game Passa. Bo jak wiemy, część gier przechodzi się w 3, 4, 5, 10 godzin, więc jak najbardziej ciekawa opcja. Kolejna gra, moi drodzy, to jest State of Mind. State of Mind na Nintendo Switcha. Nóweczka fabryczna, full, moi drodzy, angielskie wydanie.
Więc taka sobie, moi drodzy, giera. Nie spotkałem się jeszcze, moi drodzy, z tą nówką zafoliowaną, więc osobiście w momencie, jak ten film nagrywam, nie mam pojęcia, jak to wycenić, ponieważ nie mogłem znaleźć ani zakończonych, ani aktualnych sztuk nówek zafoliowanych full kompletnych, moi drodzy, angielskich. Także State of Mind, nówka zafoliowana, wydanko full angielskie, moi drodzy. 5, 4, 3, 2, 1. Mam nadzieję, że wyceniliście, stop zrobiliście. Mam nadzieję, że Wam udało się znaleźć tą oto sztukę, bo mnie się, moi drodzy, nie znaleźć się nie udało nigdzie, żeby jakąś alternatywę mieć do wyceny tego oto tytułu. Kolejną grą, moi drodzy, jest GTA Chinatown Wars, moi drodzy, na konsolę PlayStation Portable PSP. Full wydanie, moi drodzy, jednojęzyczne angielskie na okładce, czyli full, moi drodzy, angielskie wydanko z paskiem PSP, folia fabryczna, nóweczka. Tytuł, który pojawił się tylko na dwa sprzęty, na Nintendo DS oraz na konsolę PlayStation Portable. Nie wiem, czy się na jakimś tam Steamie jeszcze pojawił, niemniej oficjalnie w swoich czasach pojawił się tylko na dwie konsole przenośne. PSP od Sony i DS od Nintendo. To jest, moi drodzy, wersja PSP, full angielska, fabryczna, nóweczka w folii. Czas na Was, wyceniajcie. 5, 4, 3, 2, 1 i lecimy z kolejnym tytułem. Film się, moi drodzy, kończy. Także pierwsza część kodów do Game Passa 14-dniowego. Także, moi drodzy, pewnie już tam gdzieś się zakańcza. A przed nami ostatnia gra na dzisiejszy odcinek, czyli Dragon Ball Z Budokai Trójka, moi drodzy, w wersji Collector's Edition. Collector's Edition, czyli, moi drodzy, jest to wydanko, które posiada oryginalnie japońskie głosy. W normalnej wersji Budokaja 3 nie można wybrać oryginalnych japońskich głosów, natomiast ta wersja, moi drodzy, jak najbardziej to posiada, plus posiada kilka innych sobie tutaj dodatków. Jest to, moi drodzy, wydanko kompletne, nie jest to angielskie wydanie na okładce, takie naprawdę jest ciężko dostać. Tutaj na okładce mamy, moi drodzy, język na kartoniku francuski oraz holenderski. Ale samo to, że jest, moi drodzy, ten kartonik, który jak najbardziej jest niecodziennie łatwo dostępny. Najczęściej występuje ta wersja sama, bez tego właśnie, moi drodzy, kartonika. I tutaj mamy jak najbardziej także okładkę i mamy, moi drodzy, komplet razem z płytką wersji Collector's Edition.
Więc w tym momencie wkładamy to, moi drodzy, z powrotem do ładnego sleeve'a tak zwanego, czyli kartonowej obwoluty. I gra ta oto czeka na waszą, moi drodzy, wycenę. Oczywiście nie w oparciu o moją, <laughs> która w tym momencie gdzieś tam się znajduje na Allegro. Więc 5, 4, 3, 2, 1. I moi drodzy, mam nadzieję, że udało wam się wycenić wszystkie 5 gier. Wypiszcie swoje propozycje w oparciu o to, co wam się udało znaleźć, bądź za ile byście chcieli kupić w komentarzach. I zobaczymy, jakie to będą, moi drodzy, wasze propozycje. Mam nadzieję, że ci, którzy chcieli, skompletowali sobie połowę dzisiejszego kodu na Game Passa 14-dniowego. I cóż, moi drodzy, tyle w tym odcinku. Serdecznie wam dziękuję i widzimy się w kolejnym. Cześć!